Voidling.
Ciągle zapominam ich nazwy, to nie jest.
Przerwie pustki.
Czerwia Pustki, dokładnie.
Voidlingi to spawny.
Dziękuję za tę piękną nazwę. Najpierw Czerwia Pustki zostały zgładzone, następnie smok, a na domiar tego wszystkiego pierwsza krew, która wpada na konto Xelara.
Tą kartkę.
Nie wiemy nic na temat tego gracza, więc będziemy go oceniać po jednym z pierwszych performance'ów, a na razie będziemy oceniać ten fenomenalny gank na dolną aleję. Jedna eliminacja wpada, do drugiej zabrakło nam jednego czy dwóch autoataków ze strony Aszki, natomiast
To zejście Caitlyn. W tym momencie potrzebujemy jej na środku, aczkolwiek teraz z inicjacją E-nsane Gaming błyskawicznie powinien zostać wykluczony Ketim, tak też się dzieje. Antix pierwszą eliminacją, aczkolwiek w sporych tarapatach teraz.
Polo się wkręca.
Wolosz cały czas do przodu, już eliminacja na konto LODIS również wpada.
No nie wiem, w tę matematykę nie będziemy wchodzić, będziemy wchodzić za to w ciąg przyczynowo-skutkowy.
Wymiana.
Jesteś złapany przez kotwicę, dostajesz stuna i po prostu umierasz. Jeśli drużyna niebieska zostanie zatrzymana, ale ta nie w stronę Barona Nashora, ta w stronę ofensywy właśnie na dolnej rzece. Troszkę pogonili rywali, troszkę próbują jeszcze na drugie tempo wejść tego smoka i pojawia się teleportacja.
Szczególnie, że wiedzieli, że w przewadze liczebnej, aczkolwiek teraz teleportacją Akali podrzucona, zestunowana i może zostać lada moment zberstowana. Wolosz jednak z Zonią w tym momencie. Fenomenalny shockwave trafiający w zawodników LODIS i uciekają oni w popłochu. Kajtują ile mogą, ale upada mimo wszystko PMK i E-nsane Gaming z kluczowym shockwave'em w tej walce drużynowej. Ketra. Coś, co mi się przypomniało, to flanka PMK, fenomenalna, wręcz z łatwością wyeliminowany Arda Flair. On już nie żyje, aczkolwiek kolejny całkiem dobry shockwave ze strony Ketraba. Nie żyje już przeciwny midlaner, ta Akali nie zatańczy. PMK również bez możliwości ucieczki w tym momencie już wyeliminowany i E-nsane Gaming po raz kolejny.
Wyłącznie Wolosz, ale ten z błyskiem jeszcze próbuje poczarować, jeszcze próbuje troszkę potańczyć, jeszcze próbuje kupić trochę czasu.
O!
Ta sztuka się uda, ale czy ujdzie z tego wszystkiego z życiem? Naprawdę, jest to bardzo, bardzo wątpliwe.
Nie, nie, nie ma na to szans. To jest...
Oj, w delikatnych tarapatach może być w tym momencie Xelar, temu udało się wycofać, tak samo zresztą Ketimowi.
Oj, oj.
Walka podzieliła nam się na dwa fronty, gdzie na jednym Wolosz w fatalnej sytuacji kupuje dużo przestrzeni, co przypłaci życiem. Z drugiej strony widzimy, że front drużyny niebieskiej zaczyna nam się kruszyć, a Xelar podchodzi do przodu, autoatak za autoatakiem z bezpiecznego zasięgu.
Kiedy wychodziło, już pokazywało ogromny potencjał.
Ależ to nie będzie zabawne zaraz, tutaj zaczyna nam się...
Oj, ten oj, PMK! On nie może być zabawny, on jest fenomenalny! Pędzą do przodu zawodnicy LODIS już z jedną eliminacją, w tym momencie Wołosz. Aczkolwiek próbuje jeszcze Antik odegrać się na przeciwnym strzelcu, jednak jego starania spełzły na niczym. Gonią dalej zawodnicy LODIS i z łatwością przejeżdżają się po formacji przeciwnej. Trzy eliminacje już na ich koncie. To może być koniec majutku, tylko spójrzmy, gdzie są fale. Oczywiście Tomem jeszcze obijany, jeszcze dajwowany przez trójkę rywali, aczkolwiek brakuje nieco obrażeń. Z tym musimy się zgodzić.
Jednak fala już na środku, dobierają się zawodnicy LODIS do wieży inhibitorowej.
A tutaj tak bardzo mocno zakręcili się dookoła tej dolnej alejki, goniąc Orna, goniąc Nautilusa, nie zgarniając tego zbyt wiele. I pytanie, czy starczy punktów zdrowia, czy starczy czasu, czy starczy obrażeń? Wydawać by się mogło, że odpowiedź brzmi tak. I moi drodzy, w tym oto momencie widzimy, że LODIS jednym świetnym teamfightem przełamuje impas i po jednej zwycięskiej potyczce w dżungli rywala zgarniają pierwsze, jakże ważne zwycięstwo na jakże trudnego rywala